I ja wiem, wiem, że wychowałeś się na Naruto, ja, ja też się na nim wychowałem. Również zdaję sobie sprawę, że gdyby nie Naruto Uzumaki, to percepcja wielu ludzi nawet nie śniłaby o swoim aktualnym, dosadnym kurwa wręcz poziomie witalnym. A, ale umówmy się już, mój drogi, na starcie. Naruto jest strasznie nierówną bajką, a sama ocena postaci Naruto Uzumakiego oczywiście już zależy tylko i wyłącznie od własnych indywidualnych upodobań, wiadoma sprawa. Zacznijmy sobie od największych zagwozdek Naruto, czy też wartości, jakie stara się przekazywać odbiorcom ta początkowo mroczna bajeczka. Naruto jest zdecydowanie przepełnione piękną, wyraźną życiową motywacją. I, i tutaj mała trafna uwaga, to jest tylko moja niepopularna opinia, ale imo ze wszystkich bajeczek typu tasiemiec shounen, Naruto miało największy potencjał na bycie serio bardzo ambitną bajką. I, i mówię to całkowicie poważnie. W końcu już na początku dostajemy zajebiście smutną i lekko mroczną historię. Samotny Naruto Uzumaki, którego, że tak brzydko powiem, popierdolili rodzice, znajomi. Wręcz myślę, że można odnieść wrażenie, że on sam nie wie, czego by tak naprawdę w życiu chciał. Ja osobiście zawsze miałem w życiu zajebiście. Moja mamusia kochana się starała, żebym miał co tam dzieci powinny mieć, więc z Naruto nie jestem w stanie się do końca utożsamić, ale dzięki umiejętności wizualizacji otwartego umysłu spróbujmy to sobie wyobrazić. Wyalienowany bardzo, porzucony, niesamowicie samotny, w dodatku osierocony nastolatek, którym praktycznie każdy gardzi z powodu tak zwanego Kyubiego w swoim brzuszku. Dzieci w szkole potrafią być strasznie zawistnymi i mało empatycznymi kurwami. Moja wiedza z socjologii i wychowania w żadnym wypadku nie jest na tyle duża, aby mógł stwierdzić, czy to kwestia wychowania, rozpieszczenia, czy po prostu tacy są ludzie, że znajdują sobie kozła ofiarnego, który powiedzmy poprzez wrażliwość czy inne wewnętrzno-głowne psychiczne czynniki nie jest w stanie się postawić, nie mam zielonego pojęcia. Jednak do jednego wniosku możemy przejść. Naruto de facto ma strasznie ciężko i to nie tylko wśród ludzi, z którymi przebywa, jednak również sam ze sobą. Bo, bo wiecie, o ile z ludźmi można dać sobie jeszcze radę, to jeżeli ktoś z was jest kurwą jebaną i wyżywa swoje żale na innym człowieku, to, to musisz sobie, frajerze, zdać sprawę, że to się kiedyś na kimś odbije w większym lub mniejszym stopniu. I w takim położeniu jest dokładnie Naruto Uzumaki na początku serii. Łącząc te wszystkie fakty ze sobą do tak zwanej konkluzji idealnej, możemy wywnioskować, że Naruto miało potencjał na bycie bardzo ambitną, poruszającą wiele życiowych zagwozdek bajką. I uwaga, taką do czasu dokładnie było. Mimo zrobienia z pierwszej serii Naruto mniej patologicznego Big Brothera, gdzie trójkąt miłosny stworzony między trójką protagonistów czasami raził w oczy, to przez lata mogliśmy obserwować metamorfozę Naruto. Przepiękne umiejętności głównego bohatera, jak umiejętność postawienia się w sytuacji, wręcz idealnego zrozumienia percepcji bohaterów, takich jak chociażby Zabuza i Haku, gdzie Naruto autentycznie dzięki swojej wrażliwości potrafił w każdym naiwnie znaleźć jakieś mniejsze lub większe dobro. No po prostu przebiegły skurwiel wszędzie, ale to wszędzie potrafił logicznie uargumentować zachowania opozycji stwarzającej potencjalne zagrożenie dla Konohy. Bo czy naiwna wiara w dobroć ludzi, w ukrytą empatię każdego człowieka jest taka zła? Nie wiem, spotkałem masę skurwieli podczas mojego życia, więc raczej to pytanie pozostawię bez odpowiedzi.
Jednak jedno jest pewne, Naruto nie tylko uparcie i przede wszystkim nie po trupach dążył do swojego celu, ale i co, co, co w sumie jest oczywiste, z dnia na dzień zdobył renomę, akceptację ludzi oraz umiejętności, mając przy tym przepiękną wizję uratowania swojego egoistycznego, totalnie popierdolonego i, i w mojej opinii przehajpowanego przyjaciela Sasuke, którego wizja świata całkowicie odbiegała od ideologii, jaką stworzył sobie Naruto. I w taki oczywisty i mało skomplikowany sposób, do momentu walki z Nagato w serii Naruto Shippuden anime szło powoli do przodu, ukazując nam coraz lepszych antagonistów, Stowarzyszenie Akatsuki, posiadające coraz bardziej skrajnie popierdolone, jednak w trochę innym kierunku postacie, mnie przynajmniej wgniatały w ten przysłowiowy fotel, co, co tak wiecie, co ludzie mówią, e, przysłowiowy fotel. Co prawda walki były przeciągane, dialogi bohaterów również, jednak to wszystko do swojego czasu utrzymywało początkowe założenie serii, czyli mamy samotnego Naruto, który postanowił, iż zajmie to zaszczytne miejsce i zostanie Hokage, spełniając przy tym swoje marzenia, co, co wiecie, no każdy chce spełnić swoje marzenia, wiadoma sprawa. Tutaj taka mała trafna uwaga. Sama walka z Nagato to w mojej opinii zdecydowanie najlepszy moment w całej serii. Dostajemy w końcu postać Paina, poznajemy jego okropną przeszłość, wręcz te bardziej uzdolnione dedukcją persony mogą od razu porównać go do Naruto. W końcu to właśnie Nagato poprzez swoją naiwność do świata i bardzo złe doświadczenia stworzył postać Paina, który w końcowym etapie swojego życia postanowił rozpierdolić Konohę, odbierając życie masy, ma, ma, masie osób? Masy osób? Nie wiem. Chyba masie osób się mówi. Naruto zmierzało do jednej i zasadniczej puenty. Dajesz z siebie sto procent, stwarzasz sobie korzystne sytuacje i, i przede wszystkim nawet jeżeli odpierdalasz przysłowiową manianę, to nadal masz szansę na wykucie bardzo przyjaznej i bogatej w doświadczenia przyszłości. Niestety potem było coraz gorzej. Ja w żadnym wypadku nie mówię, że to anime diametralnie obniżyło swoje loty, ale powolutku aż do celu zmierzało do czwartej wielkiej wojny Shinobi. Tutaj tylko napomnę, że osobom, które jak ja Naruto oglądały na bieżąco, z całego serca współczuję. Pięciomiesięczne przerwy w emisji odcinków opartych na mandze. Mimo tego, iż odcinki kanoniczne czwartej wojny Shinobi już po czasie bywały okropnie nużące, przedłużane na siłę, to do tego te nieszczęsne filery, które poziom Naruto zrównowały z ziemią, czy zrównywały z ziemią, nie wiem. O ile osoby, które w tym momencie dopiero zaczynają swoją przygodę z Naruto, mają możliwość te filery pominąć, to niestety, moi drodzy, persony mojego pokroju, które Naruto oglądały na bieżąco, musiały zmierzyć się niczym Jezus Chrystus z jebanymi grzesznikami i niekiedy czekać nawet pięć miesięcy na jebany kanoniczny odcinek, który bardzo często okazywał się brzydką klapą. Nie znam polityki studia Pierrot. Cieszę się, że sobie na tej bajce dużo pieniędzy zarobili, jednak coś kosztem czegoś i w żadnym wypadku nie mówię, że czwarta wojna Shinobi nie mogła wypaść dobrze. Nawet rzuciłbym luźnym stwierdzeniem, że ten ark miał potencjał na bycie najlepszym momentem historycznym, czy jakby to powiedziała osoba, która się na tym zna, w całej serii. W końcu ideologia Obito oraz Madary była przepiękna. Iluzja, w której możesz egzystować w najlepszy dla siebie możliwy sposób, spełniać każdą swoją zachciankę, nawet tą ukrytą podświadomie, brzmi przecież cudownie. Jednak tutaj dochodzimy do momentu, w którym całkowite spłycenie Do jednego stadium relacji między bohaterami pod koniec było po prostu okropne. Od początku uniwersum Naruto było przedstawiane jako świat pełen grozy, w którym nie tylko wypadałoby być egocentrycznym, przebiegłym shinobi z wysokimi umiejętnościami rozpoznania wrogów, ale i również potencjalnych przyjaciół, z którymi razem możesz osiągnąć wyznaczony przez siebie cel. I Naruto początkowo naprawdę trzymało się takiego założenia, przez co my jako odbiorcy mogliśmy obserwować nieprzewidywalny i stworzony z najgorszych odłamków społecznych świat. Z za to, co się dzieje w czwartej wojnie shinobi. Moc przyjaźni, wszyscy zaczynają się kochać. Postacie coraz bardziej zaprzeczają swoim początkowym ideałom, które tworzyli przez trzy czwarte serii. Oczywiście nie licząc fillerów, bo w nich imo Studio Pierrot kompletnie się nie postarało, aż do tych nieszczęsnych, pustych, pozbawionych logiki frazesów Naruto Uzumakiego, czy tam Uzumaki. Ja o tym wspominałem na początku. O ile w pierwszym stadium serii naprawdę podziwiałem Uzumakiego za to, jak bardzo dzięki swojej wrażliwości, krzywdzie, jakiej doświadczył w młodym wieku, jest w stanie mimo niezbyt wysokiego początkowo ilorazu inteligencji postawić się w sytuacji przeciwnika, to kurwa, no, no to jak bardzo postać Naruto oraz Sasuke spłycili podczas Wielkiej Wojny, wygłaszając przy tym puste, pozbawione najmniejszego sensu frazesy, było nie do zniesienia. O ile Naruto na początku naprawdę potrafił argumentować swoje zdanie na jakiś temat, pod koniec doszło do momentu, kiedy on mówił, że czarny jest biały, bo tak. Ciągła moc przyjaźni, kolejne power-upy z dupy, Kyuubi z pozycji potężnego, zniesławionego demona do roli słodziutkiego, uroczego, wyrozumiałego, przyjaznego liska. Okej, fajnie, że wychodziły coraz wyższe umiejętności. Wręcz świetnie, że mogliśmy obserwować spektakularne walki. Tylko kurwa, czemu takim kosztem? Czemu kosztem przeciąganych dialogów obraczonymi pustymi frazesami? Z odcinka na odcinek coraz bardziej nużących i przewidywalnych walk. Ja nie wiem, czy Kishimoto zabrakło pomysłów, czy jakiś spec od marketingu szepnął mu na ucho, że ej, mordo, słuchaj, bo jak będziesz, to, to tak wiesz, dzieci oglądają, dzieci ma- muszą figurki, mang więcej kupować. Kisiel, <laughs> kurwa, Kisiel, słuchaj, ty, ty musisz, po co logika, walki się liczą. Już chuj w tego Rinnegana, którego potem miał każdy, Sharingan, wokół którego stworzyłeś wiele ciekawych i intrygujących historii. Kisiel, kurwa, Kisiel, po co, po co, Pitos, hajs. Czy warto aktualnie oglądać Naruto? Myślę, że na pewno dla własnego doświadczenia warto Naruto obejrzeć. Z pewnością jest to anime, które wpłynęło na masę osób, jest to anime, które wpłynęło na masę produkcji, jednak jeżeli już macie swój czas poświęcić na tak długą serię, to zdecydowanie bardziej polecam zobaczyć takie bajki jak Hunter x Hunter, One Piece czy Yu Yu Hakusho, które ma mniej odcinków, ale Yu Yu Hakusho jest zajebiste.